Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy y, dzień, w którym będziemy robić garden.
Garden. Garden.
Tak, będziemy robić garden. Y, zajechałam do sklepu, kupiłam właśnie fertilizer i mamy tu jeszcze takie małe
So, yeah, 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 yeah.
vegetables, koperek.
Let me.
Nie pachnie na razie.
Two.
Mamy koperek, mamy szczypiorek, mamy trzy rodzaje tomatoes i zaczynamy robotę.
Duży, mocny, mały, mały, mały.
Mamy ten kompost, który będziemy otwierać i wkładać. E, mamy bardzo mało ogródek, tylko tam troszeczkę rzeczy, nic, nic takiego, ale zawsze to coś, zawsze sałata jest, ogórki. E, i sobie jemy. Tak to u nas wygląda. I zabieramy się za robotę. Jeszcze pokażę Wam, jak pięknie magnolia rośnie. Zobaczcie, jak za mną jest cudownie. O, już niektóre właśnie kwiatki przekwitły, ale niektóre jeszcze są i, i zapach bardzo ładnie się unosi. Przecudnie.
So gross.
Justynka przyjechała.
Oh my god.
Będziemy razem kombinować coś.
Squirrels are coming.
Jakieś straty są po zimie.
Viewer squirrels.
Trzeba to trochę przymocować lepiej niż wygląda to.
Viewer squirrels.
I
Viewer squirrels.
squirrels tutaj były, widać, że już się panoszyły.
Ale nie ma nic.
Także rękawiczki zakładamy i zabieramy się za pracę.
Should be okay.
Na razie tak się wszystko prezentuje.
The root should grow to the sides.
Położyliśmy już tutaj cow compost. Justynka to tak przekopuje, a Julianek próbuje ułożyć wszystko, żeby było równo. Bardzo dobrze mu idzie, już połowę tutaj zrobił. Także fajnie, robota się kręci. Troszkę gorąco jest, ale dajemy radę. I zaraz będziemy sadzić. Mamy tam właśnie te warzywa i mamy jeszcze dużo takich warzyw w torebkach. Także będziemy mieli do wyboru ogórków dużo, bo lubimy ogórki. Wszyscy lubimy ogórki. Także ogórki na będą na pewno.
Look here.
Tu mamy tyle różnych seeds.
Looky.
Mamy tyle ogórków.
Put this in your hand.
Parę rodzajów. Mamy jeszcze koperek, mój ulubiony na ziemniaczki, świeże.
One more.
Ogórek taki długi mamy. O, mamy, o widzisz, mamy taką nawet fasolkę.
And one here. And then where am I supposed to put the other one?
Sałat mamy dużo.
Um, like kind of like an inch apart.
Jeszcze sałatki.
Maybe a little close.
Uff, sałatek to mam naprawdę za dużo.
Oh, yeah.
No ale trudno. Pozwala nam się. <laughs> Julianeczek już robi. Bardzo ładnie. Mm, super. Także robota się kręci. Groszek.
How much apart?
No, like maybe half an inch. Yeah, like this. I think that's perfect. Wygląda dobrze. Że się uda. Mamy groszki. Super. Robota się kręci. Jeszcze mamy dużo miejsca, a nie mamy nic tutaj w sumie jeszcze. Nic nam nie zostało innego w sumie do roboty. Tyle sałaty będziemy mieć. Będziemy sobie jeść z sałatą śmietanę.
Tomato.
Jak mamy dużo miejsca, to może nawet tomato tu włożymy. Może będą fajnie rosły.
I put tomatoes go in a big book.
No wiem właśnie, a tam nigdy nam nie rosną big bucket.
Do you want the green onion here?
Mhm. Yeah, green onion.
So one on each side again, and then do it like that way again?
Yeah. To mamy i taką sałatę ciemną. Co tam w środku jest? Pokaż. Jak to wygląda. Kolorowe. Ha! Looks nice. Czytamy, czytamy instrukcję. Co trzeba zrobić?
Plant.
Plant it. <laughs> You're smart. Yes, we do. We need to plant it. Oh no, seed went away. <laughs> Wygląda, jakby nam coś wyrosło, ale niestety.
Plant.
Myśmy kupili, jeszcze nam nie zdążyło swoje wyrosnąć. Hmm, Julianek odpoczywa. Zaraz jadę po Milanka w ogóle, bo jest godzina prawie szósta. Ojej, on się przewróciła i muszę się śpieszyć po niego. Chcieliśmy jeszcze um, wsadzić te pomidorki, co tam są, z tamtej strony, ale nie wsadzimy, bo nie mamy ziemi, niestety. I co teraz?
Tam jest chyba ziemia. In there.
Jest jeszcze ziemia? In ground?
Yeah. On ma potting, ale to, to trzeba potting.
O, super. Oje, to potting faktycznie. O, no to jesteśmy uratowani w takim razie.
Jestem już w samochodzie, jadę po Milanka. Chyba się nie spodziewa, że przy-, przyjadę dzisiaj po niego i jak zawiozę go do domu, to będzie ciocia. I takie zmiany w ogródku, także mm, może jeszcze zajedziemy po jakieś jedzonko, bo Julianek zachciał, y, takie fast food. Um, I wracamy z powrotem. Już Milanek jest ze mną, proszę bardzo, widać go tam z tyłu, widzicie?
Going to get chicken nuggets.
Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Two chicken nuggets.
Tak, a wiesz, jaki ty jesteś brudny dzisiaj? Co robiłeś?
I got here from sandbox.
Mhm, jesteś bardzo brudny, masz całą buźkę brudną.
<laughs>
A to takie śmieszne jest?
Yeah.
Yeah, będziesz musiał się dużo, dużo kąpać, długo.
Oh yeah. Because I go in there.
Tak, żeby zmyć brudną buźkę.
Yeah.
Cieszysz się?
Yeah.
Co będziemy kupywać?
Chicken nuggets.
A kto lubi chicken nuggets?
Me.
A, a ktoś jeszcze? Kto jeszcze lubi chicken nuggets?
Me.
Nobody else?
Me.
And your...
Me.
Julianek też lubi.
And then me too. I don't need it anymore.
Odebraliśmy nasze zamówienie, mamy lemoniadki.
I don't need it anymore.
Dobrze, mamy chicken nuggets, mamy french fries. Bierzemy do domu i będziemy zajadać.
Lemonade. Whoa, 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 whoa.
A kto tutaj jest?
Whoa.
Hello guys! Hello guys!
Ah. Chicken nuggets and lemonade.
Hi! O, jedziesz z nami?
Lemonade.
Lemonade!
Hey, hey, don't go it. <laughs> Go. Oh, yeah.
O matko, jaki ty brudny jesteś.
No, bawił się w piaskownicy, ma brudną buźkę. Córeczki już jedzą, jedzą swoje chicken nuggets. My mamy frytki, lemoniadka, hot sauce, buffalo. Robercik już przyjechał. Ciocia już zakopała. <laughs> Nasiona. Już pięknie to wygląda. Tutaj już nawet nasypała ziemi. Super.
Nie polecisz?
Dobra lemoniada. Mhm.
Mamy malutkie gniazdo. Malutkami babykami. Teraz się schowały. Nie widać, ale to jest to gniazdo właśnie tam.
There.
I can.
Tylko cioci nie obsikaj.
Już obsikam.
O matko, ciocia zi- Ej, mnie też nie.
Wait until I'm done, okay?
<laughs>
And then water them. Okay.
You're funny, Julian. No bardzo ładnie to robisz.
Wrong number, wrong number. Put it in the garbage.
You put it up. Where's the garbage?
Here, you have to put it, honey, put it right here from the garbage.
Gdzie?
Okay, that's it. I'm done. Right here, on the garbage.
A co będziesz wyrzucał?
Yes, another. Yes.
Co?
Because, because Penny
No, bardzo ładne, nie?
Beep, beep, it's time for trade fair.
did it.
Really?
Had to put it in the trash.
A zjadłeś już chicken nuggets? Jeszcze jesz? Mmm, yummy, yummy. Dopijam właśnie swoją lemoniadkę z lodem w McDonald's. Nie jest zła.
Hold on, Julian, I'm just gonna pick this up.
Zimna. Już chłodno się robi. Milankę już ubrałam trochę w sweterek.
<laughs> He's waving.
Milanek is waving. Hi! <laughs>
Fire. Fire in the engine.
Milanek, co robisz?
Drinking this. Drinking.
Co pijesz?
Drinking this.
This? I co, dobre?
Yeah.
Mhm. A wiesz, co to jest? To jest lemoniada. Powiedz lemoniada.
Yada.
Lemoniada.
Yada.
Okej.
Go.
Kończymy już ten dzień. Dzisiaj był produktywny.
I filmed it.
Zasadziliśmy warzywa. Justynka pomogła nam.
I'm not gonna stay. I'm gonna stay away.
Dzieci pobawiły się. Zjedliśmy sobie McDonalda. Um, żeśmy podali kwiatki. Jeszcze mam tutaj dwa takie plants, rośliny do sadzenia.
No, it's not. Dun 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 dun. I got charges up.
O, takie ładne.
Dun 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 dun.
Żółte. I takiego jeszcze drzewka.
I muszę go gdzieś wsadzić. Na razie nie wiem gdzie.
I, I gotta charge it.
A dzieci się bawią. Boją się, że ich posprejuje i ucieka sobie. Ale dobrze, kończymy ten dzień. Dziękuję, że byliście z nami. Jeszcze tylko pójdę na pocztę. Zobaczę, czy coś tam przy, przyszło do nas. I kończymy. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia następnym razem. W następnym vlogu. Milanka nie widać, tam sobie gdzieś pobiegł. Także dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem i miłego wieczoru. Pa, pa!